Jestem z Gazety Wyborczej, ale jestem tutaj jako człowiek, obywatel Rzeczpospolitej i wszyscy, którzy tutaj są z nami, kilkadziesiąt osób, duchowni różnych religii, są dziennikarze z różnych mediów, są działacze społeczni, organizacji, które pomagają uchodźcom. Jest nas garstka, 50-60 osób. Czy to jest dużo? To nie jest dużo. Ponad 36 milionów Polaków, w większości katolików, a przynajmniej chrześcijan zdeklarowanych, to nie jest dużo. My przyjechaliśmy tutaj jako osoby, jako obywatele, jako ludzie, żeby powiedzieć wszystkim, dzięki mediom, że nie zgadzamy się na takie traktowanie innych ludzi, którzy są za tym kordonem, uzbrojonym kordonem policji, Straży Granicznej i wszelkich możliwych służb. 32 osoby, ludzie tacy jak my, tacy jak my. Kolejny tydzień na chłodzie, w deszczu, chorzy, głodni, bez żadnej pomocy. I nie zgadzamy się na to, żeby państwo polskie lekceważyło to z jednej strony, z drugiej głosiło hasła o tym, jakie państwo jest, Polska jest takim krajem moralnym i chce nawracać całą Europę. Nie nawracajmy całej Europy, pomóżmy tym ludziom, nie zasłaniajmy się konwencjami międzynarodowymi, prowokacjami Łukaszenki. To są po prostu ludzie. Jak się nie wiadomo, ktoś mnie zapytał, jak się zachować w tej trudnej sytuacji, to przywołam słowa profesora Bartoszewskiego. Jak się nie wiesz, jak się zachować, to zachowaj się przyzwoicie. I chciałbym odczytać w imieniu tych wszystkich, tych kilkudziesięciu osób i różnych środowisk, które my tutaj reprezentujemy, taki apel do polskich władz. Wzywamy polskie władze. Zakończcie ten horror. My, obywatele Rzeczypospolitej Polskiej, protestujemy przeciwko nieludzkiemu traktowaniu przez władze naszego państwa grupy uchodźców w Usnarzu. Od ponad 2 tygodni kilkudziesięcioro głodnych, chorych, bezbronnych ludzi przetrzymywanych jest na granicy polsko-białoruskiej. Polskie władze, łamiąc międzynarodowe konwencje i zasady humanitaryzmu, odmawiają umieszczenia ich w ośrodkach azylowych, nie dopuszczają do nich lekarzy, ratowników pogotowia, prawników, organizacji humanitarnych i działaczy opozycji. Widząc to okrucieństwo, nie możemy milczeć. Każda godzina, w której państwo polskie bezprawnie przetrzymuje tych ludzi, każda godzina, w której odmawia się im pomocy, jest godziną wstydu dla nas, jako obywateli Rzeczpospolitej Polskiej. Apelujemy do żołnierzy i funkcjonariuszy skierowanych przez władze na granicę. Każdy z was ma swoje sumienie, wiedzę i rozum. Wydawane wam rozkazy są niezgodne z prawem i dobrem naszego kraju. Polski mundur zobowiązuje. Zaprzestańcie represji wobec bezbronnych ludzi. Domagamy się, aby polskie władze natychmiast umieściły tych uchodźców w odpowiednich ośrodkach, gdzie w cywilizowanych warunkach będą mogli czekać na rozpatrzenie swoich wniosków o azyl w Polsce. Żądamy anulowania bezprawnego rozporządzenia MSWiA o O cofaniu do granicy uchodźców złapanych na terenie RP. Polska musi przestrzegać międzynarodowych praw, które nie pozwalają na taką procedurę. Żądamy zaprzestania oszczerczej propagandy przeciwko uchodźcom szerzonej przez media publiczne na czele z TVP. Nie domagamy się otwarcia granic dla imigrantów. Zdajemy sobie sprawę, że granica polska jest granicą Unii Europejskiej. Wiemy też, że grupa uchodźców z Usnarza została tam skierowana przez reżim na Białorusi. Nie mieli na to wpływu. Dlatego jedynym rozwiązaniem jest przeniesienie ich w odpowiednie miejsca, niedopuszczenie do dalszej prowokacji oraz grania ich losem w celach politycznych. Ta niewielka grupa nie może być zakładnikiem brudnej gry Łukaszenki. Polskę stać na przyjęcie kilkudziesięciorga ludzi mających prawo do życia i godnego traktowania. Wzywamy polskie władze. Zakończcie ten horror. Zachowajcie się wreszcie tak, jak należy, jak ludzie.
Może księdza profesora poprosimy?
Tak, dlaczego tutaj przyjechałem? Ja myślę, że każdy człowiek, który liczy się z dobrem innego człowieka, powinien tutaj być. Nie znamy tych ludzi, ja też nie wiem, kim oni są, różne rzeczy się o nich opowiada, ale tyle o nich wiem, że po pierwsze chcą lepszego świata z jakiegoś powodu, jakieś nieszczęście ich spotkało. To nie jest wycieczka turystyczna do granicy polskiej. Po wtóre, wiemy wszyscy o nich, że oni są już wyczerpani. To już trwa prawie 3 tygodnie. Ileż to jeszcze może trwać? Ktoś z tych ludzi, a może nawet i wszyscy, oni mogą umrzeć. Są umowy, są konwencje, tak jak w tym właśnie oświadczeniu, w tym apelu przed chwilą słyszeliśmy, należy ich przestrzegać. Każdy, kto zbliża się czy przekracza granicę, ma prawo prosić o ochronę międzynarodową. I ja jestem jako obywatel, mówię w tej chwili jako obywatel, tym wręcz wstrząśnięty, że władze mojego kraju odmawiają tym ludziom praw człowieka. A prawa człowieka nie są wymyślone przez żadną władzę, nie są <laughs> przez nikogo nadane, więc nikt ich nie może odebrać. Jako chrześcijanin, ale także jest tutaj przedstawiciel wspólnoty muzułmańskiej z Kruszynian, my powiemy jako ludzie wierzący w Boga, że te prawa są od Boga. Ale człowiek, który nie wierzy w Boga, powie, że te prawa wypływają z godności ludzkiej. I to, co się dzieje tutaj na tej granicy, to jest po prostu wstrząsające.
Sumieniami, powinno to wstrząsnąć sumieniami, deptanie ludzkiej godności. Czasem się słyszy, że ludzie, którzy domagają się ludzkiego potraktowania właśnie tych przybyszów, uchodźców, że my godzimy w interes Polski. W interes Polski godzą ci, którzy nie chcą traktować człowieczeństwa. No i wreszcie to, że jestem jakoś umocniony słowami biskupów mojego kościoła. Mówią, że chrześcijanie powinni cechować się gościnnością. Prawo do godnego życia, prawo tak, w tym także prawo do azylu jest tym przyrodzonym prawem ludzkim. I dobrze, że te słowa padły i oby one także dochodziły. I żenujące jest to, że ci, którzy spośród władz ogłaszają siebie jako katolików, pokazują się z biskupami, jeżdżą do sanktuariów, że nie chcą słyszeć tego, co wczoraj prymas Wojciech Polak powiedział na Jasnej Górze. No, widzę w tym bardzo poważny problem. Już go wczoraj powinni usłuchać i wpuścić tych ludzi na terytorium Polski i poddać odpowiednim procedurom. Nikt przecież nie chce, żeby ci ludzie tutaj, że tak powiem, na dziko przebywali. Chodzi właśnie o to, żeby właśnie stosować procedury, ale przed procedurami jest człowieczeństwo i mam nadzieję, że może jeszcze dziś, oby jak najszybciej, że to się stanie.
Jeszcze poprosimy.
W pełni się zgadzam to, co powiedział ksiądz profesor odnośnie tej sytuacji, jaka się tutaj wytworzyła na granicy. Ja chcę jasno też powiedzieć, że jestem za tym, żeby granica Polski była szczelna, żeby wszyscy, którzy przyjeżdżają do Polski, przechodzili procedurę. Natomiast tu się stała sytuacja zero-jedynkowa. Dzieje się tragedia i tym ludziom koniecznie trzeba pomóc. I po to tu jestem jako obywatel Polski, żeby wyrazić swój głos poparcia dla tych, którzy działają w imieniu tych ludzi, żeby ich tutaj w cywilizowany sposób sprowadzić do Polski. Oczywiście zweryfikować ich status, ich pochodzenie, ich możliwości. Natomiast dzisiaj trzeba tym ludziom pomóc, bo wiemy, że tam się dzieje tragedia. Ludzie są w bardzo skrajnym wyczerpaniu i nie możemy na to pozwolić, bo nie tylko tutaj cierpią miejscowi, ale cała Polska będzie miała bardzo złe konotacje związane z tym. Dlatego prośba jest, żeby rozwiązać ten problem jak najszybciej.
A gdyby można było do rządu zaapelować, to o co?
No to, co już mówił ksiądz profesor, to co mówię ja, żeby z tymi ludźmi się zaopiekować. Oczywiście trzeba ich zabrać. Myślę, nie mam ustalonej czy konkretnego rozwiązania. Uważam, że trzeba ich przyjąć do Polski, wziąć do jakiegoś azylowego pomieszczenia i tam przez pewien okres czasu dać im pełną opiekę lekarską i zweryfikować ich status, kim oni są, co oni tutaj chcą i rozpatrzyć ich wnioski o azyl. Tak myślę, że oni taki azyl. Ale mi chodzi głównie o ludzką, zwykłą ludzką sprawę, że oni są w tej chwili w nieludzkich warunkach. Dzisiaj temperatura w nocy była około 6 stopni. To normalnie nie da się żyć. Jeszcze parę dni będziemy mieli tragedię. Jeszcze na tym wszyscy jeszcze bardziej stracimy, a przede wszystkim ci ludzie.
Możemy prosić o przedstawienie?
Bronisław Talkowski. Ja tu występuję jako Talkowski, jestem z pochodzenia ze społeczności tatarskiej i przyjechałem tutaj ze zwykłego takiego serca, żeby tym ludziom w jakiś sposób starać się pomóc, wyrazić swoje zdanie.
Bardzo dziękujemy.
Chodzi jeszcze o taką rzecz, że na pewno trzeba kontrolować granice, no trzeba patrzeć, kto do nas przyjeżdża, bo jakieś zdarzenie, które się dzieje gdzieś w Polsce czy na świecie, to my jako społeczność tatarska szybko odczuwamy. Natomiast nie możemy tolerować tej sytuacji, jaka się w tej chwili dzieje tutaj na granicy z tymi ludźmi. Dziękuję.
Bardzo dziękuję.
Dziękujemy.